Paradoks ludzkich pragnień jest fascynujący. Małżonkowie rozważają rozwód, podczas gdy samotni marzą o ślubie. Anonimowi pragną być w centrum uwagi, a celebryci tęsknią za spokojem prywatnego życia. Młodzi niecierpliwie czekają na dorosłość, starsi chcieliby cofnąć wskazówki zegara. Ci, którzy zmagają się z niedostatkiem, marzą o bogactwie, podczas gdy zamożni nie mogą zaznać spokoju, który poświęcili w pogoni za fortuną. Łatwo ulec złudzeniu, że szczęście czeka po drugiej stronie płotu. Jednak prawdziwy rozwój zaczyna się od doceniania i pielęgnowania tego, co już posiadamy. Nikt nie ma wszystkiego, ale każdy ma wystarczająco dużo, by być szczęśliwym. Wystarczy się zatrzymać i to dostrzec. Zostaw follow Rise to Success i zacznij budować swoją drogę do sukcesu. Codziennie wartościowy content, zero bullshitu.